Odcinek.
Ja bym z nas zmazał i wjechał tuszola.
Zaczniemy?
No właśnie, ja też czekam na to.
Ale dobra jest atmosferka. Dobra, zaczynamy, widzowie. Wszystko wiecie. Subskrypcja, like, komentarz. Kolejne głupie challenge wysyłacie oczywiście do nas na Instagramie. Najlepiej to do Ulfika, bo my Ulfikowi tego nie przesyłamy, bo jest kosa. No i co?
6-7.
Weź, kurwa, też się z tym uspokój, bo już mnie to denerwuje, nie?
Tralalelo, tralala! Tuk, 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 tuk.
Ty zwariowałeś, nie? Ty masz kryzys wieku średniego.
I do pieca. Także zapraszamy do odcinka.
Ja nie przepalam go, naprawdę, ja go nie...
Dobra. Widzowie, zastanawiam się nad największym 6-7 w Polsce.
Dobra, jak trafię, to masz zakaz tego mówienia.
Seven!
Dobrze wpadłeś, Nie no, bo Łukasz jak z odcinka to jest... Fajnie, fajnie, fajnie. Szkoda, że gruby wrócił. Siema, Patryk! Mordeczko, ty moja, jak tam plecki.
Dobrze, panowie, pierwszy challenge.
Pokazuję wam, jak to wygląda. To chodzi o to, że to jest na ślepo.
No to panowie.